Hej, hej, dzień dobry. Przygotowałem wszystko w tym Yandere, że jak wejdziemy do gry, od razu będzie Kizana. Od razu powinna być cutscenka. I jest cutscenka. Idealnie, widzowie. Widzowie, mamy tutaj Kizanę. Dzień dobry, Kizana. Sorry, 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 sorry. Nie chciałem wam przerywać rozmowy. O nie, już jeden alert! Dobra, chyba można mieć trzy alerty. To zajebisty pod... Nie, no dobra, zrestartuję to sobie. Siema Amai. Tutaj w ogóle ja ją oszczędziłem, szykując się do tego modziaka. Więc mamy chyba tam drugi tydzień. I Amai jest żywa. Siema Amai. Mamy Kizanę i Amai. Jednocześnie.
Amane. Trzy złote.
Siema, mysiu pysiu. A co się tutaj dzieje? Co to za... Ja też chcę! Nie, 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 dobra, bo będzie zaraz alert, ale ja też chcę.
Miliony mniej niż trzy. Trzy złote. Jest.
O, tutaj jakieś przedstawienie, są wolne miejsca. Czy też mogę usiąść? Oczywiście, że nie. Dla mnie nie ma miejsca. Mi, mi nie wolno siadać. Tu jakieś... O, tu jakieś... Mniam, mniam. Co to? Wygląda jak gówno.
Bulka z mlekiem.
E, tutaj, tak jak mówiłem, można ten ciężar... O właśnie, murder Kizana. You are not holding anything. No, mogę coś na nią rzucić. Ale nie chcemy tak się jej pozbywać. Raczej. Czy rzucić? No, a dobra, rzucę. Najwyżej później ją nożykiem ciachniemy. E, potrzebuję do... E, weź wydupcie. No. Potrzebuję physical education. Jak to zdobyć? Dołączyć do klubu Budo. O, i chyba wtedy będę mógł podnosić ten duży ciężarek, nie? Yy, nie mogę się do ciebie dołączyć. To super. To w takim wypadku chodźmy do Gaming Clubu. Tam się dołączymy i podboostujemy sobie Strange'a, czy co to tam. A, nie ma go tu.
W ogóle coś mnie ominęło?
Nie ma ani tego. U Budo nie mogę zrobić questa. Znaczy questa, nie mogę się do niego dołączyć. No to nie mam jak to wykonać, kurde. Trochę lipa. Chodźmy najpierw zrobić questa dla tamtego ziomeczka. Napisaliście, że mogę mu dać chipsiki czy coś. Mogę, ale w sumie wezmę, zrobię dla niego questa, zaprzyjaźnię się z nim i po prostu wyślę go, żeby z kimś tam pogadał. Myślę, że go wtedy dłużej po prostu nie będzie. Dobra, no to to mamy. To jest już z głowy. Yy, super. I kolejnym krokiem jest zdobycie tego ciężarku. Ej, mogę to podnosić. Nie jestem dołączony do nikogo. A dobra, bo ja sobie podboostowałem wszystko. W sensie podboostowałem. E, jak to przechodziłem do live'a, to wiecie, tutaj dwa tygodnie już minęły, więc ja sobie podnosiłem i biologii i tak dalej na tam pierwszy poziom. No dobra, i to nie są cheaty, no bo tutaj już dwa tygodnie minęły. Dobra, teraz tylko pytanie, czy ja będę mógł z tym przejść?
A, to, to nie jest dziwne. Idę z pięćdziesięciokilogramowym ciężarkiem na górę, ale to nie jest podejrzane, widzowie.
Pożeracz podkreślenie dzieci. dwa złote czterdzieści groszy. Dziś będę.
To sobie na razie upuszczę. Siema. E, ja cię poproszę, żebyś... E, distract. Kogo dis... Ej, a jak Kizanę? Dobra. Ej, a jakby... Czekaj, czy mam pewien pomysł. Jak będzie z nią gadać, to rzucę to. Czy załatwię dwóch? O, dobra, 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 gada z kimś. Ale oberwała tym ciężarkiem. I samorząd szkolny oczywiście nic nie widział, nie połączył tego, że yy, przed chwilą Ayano wchodziła z ciężarkiem, a teraz chodzi bez ciężarka. To nie jest, widzowie, podejrzane jak coś. Nie. Senpai, czy wszystko w porządku? Kizana, what happened to you? Dlaczego Kizana challenge failed? Dobra, uznajmy, że jest git. Patrzcie, widzowie, jaka tragedia. Aż muszą... Co one im... Co one jej robią z nogami? Biegają jej po nogach. Też sobie gadają, w ogóle nic sobie z tego nie robią. pięćdziesięciokilogramowy ciężarek spadł na moją koleżankę. Ale nie, nie. Pogadajmy, poplotkujmy. Ten to się zawiesił. Ten też przetwarza informacje, ale nie może ich przetworzyć. Tutaj też sobie gadają. Ci łapią Pokemony. A ci mają dalej cudowny piknik. Nie podzielą się ciule. Spróbujemy teraz zrobić to tak, żeby nie było failed.
Yuki.
Coś, coś, coś pokombinuję. Pyry, pyry, pyry. Dobra, tylko czy uda mi się ją złapać jakoś przed tą sztuką? Pytanie, czy ja mogę w ogóle z nią porozmawiać? Ty nie jesteś Kizana. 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 Tu jesteś. Czy mogę z tobą pogadać? It's showtime. Dobra. Kizana Sunobu Hirt Gigle. Siema, Kizana. Kizana Sunobu słyszała Gigla. Dobra, wiecie co? Ja ją tutaj potrzymam. Ej, bez kitu, czy uda się coś takiego zrobić? Ej, ale bym się śmiał. O Boże. Musi tutaj być jakiś taki martwy punkt. Wydaje... Oj, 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 oj. Tu jest jakiś... Tu, tu mi się wydaje, że będzie taki martwy punkt. Jak ona zaraz wejdzie za to drzewo. O właśnie. Tu wydaje mi się, że jest właśnie taki martwy punkt, że nikogo nie ma.
Dobra, teraz worek cian by się przydał. Czy to będzie takie proste, widzowie? Dobra, cyk. Kurde. Ha, jeden alert. Ale to dalej jest ok. Chyba że weźmiemy sobie kij baseballowy. Dobra, czekajcie. Może jeszcze uda mi się to odratować. There's a dead. Pytanie, co się stanie jak... O, właśnie, policja się pojawia, to jest failed. Nie, wiecie co? Jeszcze raz zrestartuję, sorki. Okej, okej, okej. Przytrzymam ją troszkę, tak żeby wszyscy uczniowie sobie poszli. No, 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 to może być dobre. Dobra. Ktoś jeszcze z... Nikt już się nie przebiera. Nie wiem, czy to dobrze, że teraz to robię, ale... Najwyżej będzie przypał. Natomiast nie widzę nikogo, by się tutaj już przebierał. Mam wrażenie, że wszyscy już poszli do swoich klas. Znaczy do swoich klas, na to przedstawienie, w którym miała być Kizana, ale Kizany nie ma. Zrobić tak. I teraz mop. Zmopuję podłogę i nie powinien pojawić się wówczas żaden alert. I powinno być git, nie? Jest zero alertów. Dobra. Zmopowane. Kizana ogarnięta. Spróbujemy tędy jakoś ją przekitrać. Do, do szafki wstać. E, wątpię, żeby to zaliczyło challenge. Myślę, że muszę się całkowicie jej pozbyć. Spróbujemy tędy. Dobra. Największy problem. Ej, a tutaj? Tu nikogo nie ma. Mogę ją tutaj chyba zmielić, nie? No pozbycie się ciała to pozbycie się ciała. Bez sensu, jak mi tego nie zaliczy. KIZANA Challenge Success! Grad, Great Yandere. Chyba dobrze, chyba najlepiej. Nie było w ogóle tych e, alertów. Kisielek, patrzcie jaki kisielek. Ej, ten kisielek ma buzię! Widzicie buzię, widzowie? Ja widzę buzię w kisielku.